Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka i dzisiaj zapraszam Was na recenzję kolejnego nosidełka regulowanego. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić nosidło, o którym słyszałam już dosyć sporo, natomiast do tej pory nie miałam okazji wziąć go w ręce, dlatego bardzo często starałam się nie wypowiadać na jego temat, ponieważ nie lubię mówić o czymś, o czym niewiele wiem. Dlatego bardzo się ucieszyłam, kiedy na targach Happy Baby w Poznaniu miałam kontakt z firmą, która jest polskim przedstawicielem marki Isara, bo o tym nosidle dzisiaj będzie mowa. Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić model, który Isara wprowadziła stosunkowo niedawno do sprzedaży. Natomiast myślę, że z powodzeniem zajmie on bardzo ważne miejsce w ofercie nosidełek regulowanych również na polskim rynku. Dlaczego? No o tym za chwilę. Powiem Wam parę takich rzeczy, na które ja zwróciłam uwagę, które według mnie są bardzo cenne, bardzo ważne, jeśli chodzi o dobór nosideł dla dzieci, zwłaszcza w tym przedziale wiekowym, o którym mówimy, że dzieci jeszcze samodzielnie nie siadają. Wtedy, kiedy ten model, to dopasowanie nosidła zarówno do rodzica, jak i do dziecka jest szczególnie istotne. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać i przedstawić model isara One. To jest model, który jest dedykowany dla bardzo szerokiego zakresu wiekowego. Myślę, że nie ukrywam, powiem, że chyba najszerszego zakresu wiekowego dzieci, ponieważ posiada pewien patent, o którym za chwilę, który pozwala nosić nawet dzieci do rozmiaru 110, nawet na upartego i 116, ale wrócę do tego tematu. Najważniejsze teraz, od czego zacznę, to jest to, od jakiego zakresu wiekowego możemy używać tego nosidełka. Otóż szerokość panela w dolnej części to jest 20 minimalna, którą udało mi się uzyskać bez straty na komforcie również noszenia dla rodzica, bo to jest też bardzo ważne. Udało mi się uzyskać szerokość rzędu 22-3 cm. To jest bardzo mało i zwrócę Wam jeszcze uwagę na to, i to jest ten plus ogromny Isary, który tutaj tak naprawdę dużo wygrywa, a mianowicie to, że to nosidełko posiada dosyć mało, rzadko spotykany, nie innowacyjny, ale rzadko spotykany system poszerzania nosidła, a mianowicie posiada dokładki. Dokładki, które w przypadku noszenia malutkiego dziecka po prostu możemy zdjąć. One nie są na stałe przytwierdzone, je możemy po prostu ściągnąć i wtedy mamy nosidełko, które ma węższy panel. Ten panel maksymalnie sięga wtedy 30 kilku centymetrów.
I zwężając ten pomniejszony panel, po prostu pod pupą maluszka mamy wtedy znacznie mniej materiału. Na ten nadmiar materiału narzekałam w kilku innych modelach nosideł, dlatego zwracam Wam teraz na to uwagę. Przez to, że część tego materiału po prostu możemy zdjąć i odsunąć, tutaj mamy tego materiału pod pupą mniej i nie ma tego efektu, że dziecko siedzi nam na poduszce. Bardzo tego efektu nie lubimy, dlatego myślę, że to jest coś, co spowoduje, że dla mnie to nosidło będzie bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o dobór nosideł dla malutkich dzieci. To jest szerokość panela, więc to jest szerokość, którą na dobrą sprawę dziecko noszące rozmiary 62-68 można by już w to nosidło włożyć. Zwracam uwagę na to na dobrą sprawę, ponieważ uważam, że na pewno musiałoby to być zrobione pod kontrolą doradcy i przy ocenie pozycji dziecka w nosidełku. Dlatego ja będę też rekomendowała najpierw konsultację, a później ewentualnie zakup tego nosidełka. Jeśli chodzi o wysokość panela, bo to też ma tutaj ogromne znaczenie, ten panel ma, ja się tu będę posiłkować trochę moimi pomiarami, ten panel ma od niespełna 30 cm wysokości przy minimalnym układzie klamer do 43 cm, czyli tak na dobrą sprawę możemy spokojnie nosić w niej dzieciaka właśnie około 1,16 m, dlatego że dołożymy tutaj te dokładki, które są wpinane na dodatkowych takich poduchach. Poszerzymy panel maksymalnie i spokojnie dziecko w wieku 116, w rozmiarze 116 będziemy mogli w tym nosidle nosić. Zatem pierwszy, najważniejszy punkt, o którym zawsze wspominam, czyli zakres wiekowy, zakres rozmiarowy dla nosidełka, to tu będziemy mieć od 62 do 116, większy niż większość nosideł, z którymi mamy do czynienia, jeśli chodzi o nosidła regulowane o szerokiej skali regulacji. Następna rzecz, o której zawsze wspominam, to jest pas biodrowy. I teraz tak, na co już od razu zwróciłam uwagę, jak tylko wzięłam to nosidło do ręki. Po pierwsze, troszkę inny system regulacji pasa, mianowicie mamy panel naciągnięty na cały pas biodrowy i ten panel na całym pasie nam się przesuwa. Zobaczcie. Ten system powoduje, że nie mamy kieszonki, to jest pierwsza rzecz, bo tutaj wtedy by ta kieszonka nam przeszkadzała. A po drugie, on powoduje też to, że nam nie zwija się nadmiar materiału między rodzicem a pasem biodrowym. Często narzekacie, że w tym miejscu Was uciska, więc to jest też powiedzmy alternatywa dla tych pasów, które regulują się wyłącznie od wewnętrznej strony pasa biodrowego.
Kolejna rzecz to jest, ten pas jest stosunkowo wąski. On jest niewiele profilowany, nieznacznie profilowany. Myślę o tej części, która jest przy klamrach, do tej części środkowej i nie jest ani jakoś super sztywny, ani miękki. To też dla mnie bardzo ważne, dlatego że ja osobiście nie lubię zbyt sztywnych pasów, natomiast to jest rzecz bardzo indywidualna. Ten jest gdzieś po środku, pomiędzy pasami usztywnianymi, a pasami miękkimi, typowo pasami miękkimi, więc też gdzieś tam wypełnia nam lukę między Kawką a Fidellą czy Lenny Lambem. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o pas biodrowy, to jego zakres, jeśli chodzi o obwód. Więc ja zmierzyłam, że minimalny obwód tego pasa biodrowego to jest około 60 cm, natomiast maksymalny 135-140 cm. Tutaj powiedziałabym, że jest to bardzo dobry zakres, nie jest ani za duży, ani za mały, odpowiedni. Oczywiście mamy porządną, mocną klamrę, natomiast ta klamra nie ma zabezpieczenia, przy czym jest zabezpieczenie gumką, więc też nie jest to zupełnie bez zabezpieczenia, ale brakuje mi też tej klamry z guzikiem, że tak powiem. Natomiast no, dosyć trudno jest tą klamrę odblokować tak po prostu przez przypadek ściskając. Więc jest to bardzo mocna, certyfikowana klamra. Super, zupełnie inne są pasy parciane. Tutaj powiem tak, ja jestem już osobą, która jest uwrażliwiona na szczegóły, więc zwracam też uwagę na to, czy to jest zastosowany taki zwykły, toporny, parciany pas, czy to są pasy parciane już troszkę lepszej klasy. No tutaj mamy zdecydowanie ten drugi wariant. Przejdę teraz do pasów naramiennych. Pasy naramienne przede wszystkim są wąskie. Są wąskie i niezbyt sztywne. Podobnie zresztą jak pas biodrowy nie jest jakoś super sztywny, tak pasy naramienne też nie są jakoś super sztywne. Dlatego mówię, są wąskie, maksymalnie 6 cm na 1,5 cm do 2, jeśli chodzi o wypełnienie. Przy czym to wypełnienie też jest dosyć miękkie. Dlaczego zwracam Wam na to uwagę? Ponieważ będę to nosidełko, nosidełka Isary, będę dedykowała osobom raczej drobnym. Takie osoby mają problem, jeśli pasów jest zbyt wiele, no bo te zbyt wiele gdzieś trzeba upchnąć. Przy takiej budowie jak moja mogę sobie pozwolić na to, żeby pas miał 7, nawet 8 cm i był gruby i że tak powiem, sztywno wypełniony. Natomiast jeżeli nosidełko ubiera drobna mama, raczej niska, no to ten materiał i te wypełnienia gdzieś na niej też muszą się zmieścić. Wtedy właśnie szukam takich rozwiązań, które są takim osobom dedykowane. I ta isara One będzie dedykowana właśnie osobom przede wszystkim szczupłym, drobnym, które będą chciały mieć produkt, który dosyć dobrze odciąży im ciężar dziecka, ale też nie będzie powodował, że tego nosidła na nich będzie zbyt wiele. Także te pasy naramienne tutaj też fajny patent. Oczywiście mamy dwukierunkowy przesuw pasów, regulację pasów naramiennych. Bardzo ważny. Dzisiaj już sobie nie wyobrażam, żeby tego nie było. Zupełnie inny system montażu pasa piersiowego. 10 cm regulacji, standard powiedzmy w tej klasie nosideł. Więcej może być, a nie musi. Natomiast przede wszystkim ten patent jest troszeczkę inny. Chodzi w miarę płynnie, nie powoduje nam zwijania pasa. Ja bardzo tego nie lubię, jeżeli gdzieś nam tutaj się zwija pas pod wpływem pasa piersiowego. Tutaj tego efektu nie ma. No i mamy super sprawę, a mianowicie gumki do porządkowania nadmiaru pasów przy regulacji. Strasznie drażni mnie, kiedy te pasy wszędzie dyndają, dzieci się tym bawią, ciumlają je, więc tutaj jest to fajna opcja. I jeszcze zaraz zerknę, co ja tu jeszcze napisałam. Jakie takie charakterystyczne cechy jeszcze dodatkowe? Oczywiście mamy kapturek, tak jak wspomniałam, nie mamy kieszonki, natomiast super mamy te dokładki i popatrzcie, jak one się fajnie odpinają, bo tu wewnątrz panela jest taka metalowa klamra i z tej metalowej klamry wypinamy tą dokładkę i możemy ją całkowicie wyciągnąć. Popatrzcie. I wtedy ta metalowa klamra chowa nam się głęboko, ona tu nie przeszkadza, bo ona jest w takim miejscu, które zupełnie nie dotyka do dziecka, więc spokojnie możemy tą klamrę schować, nie przeszkadza w noszeniu, nie dynda, nigdzie nie uciska. Natomiast jeżeli jest taka potrzeba, dokładamy dostawki i nosimy dziecko w rozmiarach toddlerowych i toddler plus. Także na to Wam też szczególnie uwagę zwracam. No dobra, przeszłam do tej najbardziej kontrowersyjnej części dotyczącej tego nosidła, mianowicie do ceny. Nie ukrywam, nosidło isara One jest nosidłem drogim. 750 zł to jest koszt za bawełniane nosidło z tkaniny chustowej. To jest koszt dosyć wysoki i wielu z Was powie, że jest on zbyt wysoki. Natomiast, tak jak mówię, jest to nosidło dedykowane specyficznej grupie osób, które, no nie ukrywajmy, mają trochę wyższe wymagania.
I myślę, że to nosidło te wymagania spełni, dlatego że jest przede wszystkim idealnie odszyte, nie ma tutaj żadnych rzeczy, których mogłabym się przyczepić, jeśli chodzi o jakość wykonania. Wręcz przepatrzyłam to nosidło na prawo i lewo, takich żadnych bugów nie znalazłam, nawet szwy są idealnie proste. Dlatego jest warte swojej ceny, natomiast przede wszystkim zaczęłabym od tego, że trzeba je najpierw przymierzyć i dopasować do siebie. Ponieważ kupowanie w ciemno za takie pieniądze, nie wiem, czy byłabym skłonna wydać, nie znając produktu, nie widząc go, nie dotykając go wcześniej, czy byłabym skłonna wydać takie pieniądze. Ale myślę, że w sytuacji, kiedy będziecie mieli okazję to nosidło przymierzyć, zmienicie zdanie i zobaczycie, jakie są zasadnicze jego plusy. Ma, powiedzmy sobie szczerze, w postaci wielu firm konkurencję, natomiast każde te nosidła trochę się od siebie różnią i są różnie odbierane przez rodziców. Dlatego jeszcze raz powtarzam, mierzymy, mierzymy i jeszcze raz mierzymy i nie żałujemy, bo naprawdę warto. Dzięki wielkie.